Cześć, jestem Poukładany Stefan i dzisiaj chciałbym Wam pokazać moją świąteczną makietę. Ale zanim zaczniemy, chciałbym bardzo podziękować pani Renacie i jej synowi za 4 kilo klocków Lego. Zaczynajmy! Zacznijmy od dworu. Tutaj rosną krzaki. Niektóre z nich usychają. Dalej są troszeczkę mniejsze krzaczki i płotek. Tutaj pani odśnieża. Tutaj jest mały ogród, w którym kiedyś rosły róże, ale teraz są tu tylko brzydkie chwasty, bo zamarzły. Wyżej jest girlanda. Na dachu domu jest sowa. Niżej na podwórku, gdzie już jest odśnieżone, stoi taka duża pochodnia, a za nią jest narciarz, który wraca do domu, bo zgubił narty. Tutaj są śnieżki, którymi dzieci się bawiły, ale im się znudziło. Tu są przebiśniegi, które troszeczkę za szybko zakwitły. A obok stoi bardzo duży prezent, w którego środku jest kilka przedmiotów. Tutaj jest farma świnek z wodopojem i dwoma lampami. Tutaj jest drwal, który ścina drewno i idzie nakarmić świnki. Tutaj jest drugi płotek, a obok niego jest duże drzewo, na którego szczycie siedzi wiewiórka. W tym miejscu jest druga duża pochodnia. Tutaj jest skrzynka z grabiami i małym fioletowym kryształem. Tutaj jest składzik na kłody, w którym są 3 kłody. Dalej rośnie taka mała zakręcona choinka, a tutaj jest lasek, w którym ukrywa się święty Mikołaj i patrzy, czy dzieci są grzeczne. Tutaj jest duża czerwona kanapa, na której leżą komputer i bateria. Na niej siedzą też dwie osoby. Jedna osoba sobie ogląda prezenty, a druga czyta książkę. Tutaj jest półka z różnymi nagrodami. Jest moneta za konkurs pytań starożytnych, jest puchar za biegi i dwa złote obrazy. Tutaj jest mała półka, na której wisi plecak, siekiera i łopata. Tutaj jest trochę większa półka, na samym szczycie jest butelka. Tutaj jest taka ciemna skrytka, w której jest dżokejka na lato. Tutaj jest lupa, a tutaj jest dziwne coś.
Tutaj jest duży kran, żeby umyć sobie ręce. Tutaj jest duża choinka, przy której leży dużo prezentów. Są duże, malutkie, średnie, okrągłe. Tutaj są dwie dziewczynki, które ze sobą rozmawiają, a obok nich są schody na drugie piętro, a pod nimi jest wata cukrowa. Tutaj pani czyta książkę, a obok niej jest regał i śmietnik z tamtego małego zestawiku, który sam zbudowałem. Tutaj jest piękna wycieraczka, a obok niej jest taki stolik kawowy, na której są różne kryształy i dwa kubki, do którego można nalać herbatę lub kawę. Tutaj jeden pan gra kolędy na saksofonie, a obok niego dwie panie śpiewają te kolędy. W tym miejscu są mały kotek i mały piesek, które stoją obok ogromnego kominka. W tym kominku świeci się ogień. Tutaj jest takie miejsce, gdzie można odkładać deskorolki. Tutaj jest chłopiec, który ma ochotę na ananasa, a obok tych ananasów jest taki mały dywanik w kratkę. Tutaj dwóch panów idzie do stołu wigilijnego, a tutaj trochę starszy pies maszeruje. Tutaj jest taki mały składzik na różne rzeczy. Jest tutaj deska do snowboardu, grzebień, gitara i lodzik, gdyby komuś naprawdę zrobiło się gorąco. Jest tutaj też parę skrzynek na różne przedmioty. Tutaj znajduje się stół wigilijny. Teraz opowiem Wam, jakie potrawy są na nim. Pierwsza potrawa to zupa grzybowa. Druga potrawa to sernik. Trzecia potrawa to jest karp. Czwarta potrawa to kapusta z grzybami. Piąta potrawa to duży kurczak. Szósta potrawa to takie dziwne pierożki. Kolejna potrawa to pierogi z kapustą i grzybami. Tutaj jest też barszcz z uszkami i makiełki. Mam dla Was zagadkę. Na następnych kilku makietach poukrywam takie kryształy małe. Tutaj, na tej makiecie jest ukryty przezroczysty. Jeśli go znajdziecie, bądźcie z siebie dumni, bo dobrze go ukryłem. W związku ze świętami Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, uśmiechu i marzeń spełnienia. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Życzę wszystkim wesołych świąt.